Cztery wojskowe drony nad stolicą NATO. To już nie jest prowokacja, to próba generalna. Dziś rano duńska przestrzeń powietrzna została sparaliżowana przez zaawansowane bezzałogowce bojowe. Ale to dopiero początek. Oficjalnie mówią o incydencie. Prawda jest znacznie bardziej niepokojąca. Te drony to nie zabawki, to maszyny bojowe używane w strefach konfliktów. Ktoś celowo testuje naszą obronę. Co najbardziej niepokojące, nikt ich nie zestrzelił, nikt ich nie złapał. Po prostu zniknęły. Dokładnie tak, jak zaplanowano. I nie jest to przypadek, że wybrano właśnie Danię, kraj, który właśnie buduje największy kompleks zbrojeniowy w tej części Europy. Zauważcie schemat, najpierw kartony nad Polską, potem fantomy nad Estonią, teraz prawdziwe drony bojowe nad Danią i Norwegią. Za każdym razem poziom zagrożenia rośnie. Za każdym razem jesteśmy bardziej bezbronni. Ktoś metodycznie sprawdza naszą gotowość. Ktoś zbiera dane. I co najważniejsze, ktoś chce, żebyśmy się bali. Bo przestraszone społeczeństwo łatwiej zaakceptuje gigantyczne wydatki na zbrojenia. Łatwiej zgodzi się na ograniczenie swoich praw. Ale jest coś jeszcze groźniejszego. Te incydenty pokazują, że technologia dronów bojowych wymknęła się spod kontroli. Już nie tylko armie potrafią nimi operować. Grupy terrorystyczne, organizacje przestępcze, oni wszyscy uczą się na obecnych konfliktach. To oznacza jedno, zagrożenie nie zniknie wraz z końcem walk na wschodzie. Ono dopiero się zaczyna. Każde lotnisko, każda elektrownia, każde zgromadzenie publiczne, wszystko może stać się celem. Piszcie w komentarzach, czy w waszej okolicy zauważyliście ostatnio coś podejrzanego na niebie. Musimy poznać prawdziwą skalę tego zjawiska. A teraz przeanalizujmy, kto naprawdę stoi za tą eskalacją. Bo odpowiedź może was zaskoczyć. Kolejna fala prowokacji wstrząsnęła europejskim niebem. Dzisiaj rano duńskie i norweskie lotniska zostały sparaliżowane przez niezidentyfikowane drony bojowe. Cztery maszyny wojskowe nad Danią, podobna sytuacja w Norwegii, przestrzeń powietrzna zamknięta, loty wstrzymane. I co najważniejsze, dronów nie znaleziono. To nie przypadek. Te incydenty wpisują się w szerszy wzorzec eskalacji napięć w Europie. Wcześniej były kartonowe drony nad Polską, niepotwierdzone doniesienia z Estonii. Teraz mamy do czynienia z czymś znacznie poważniejszym. Dlaczego akurat Dania? Bo właśnie tam powstaje gigantyczny kompleks zbrojeniowy wart miliardy euro. Służby specjalne milczą, ale schemat jest oczywisty. Potrzebują atmosfery strachu, by przyspieszyć budowę zakładów zbrojeniowych z pominięciem wszystkich norm bezpieczeństwa i ochrony środowiska. Im więcej takich incydentów, tym mniej pytań o wydatki i procedury. Ale jest jeszcze drugi, bardziej niepokojący aspekt. Technologia dronów bojowych rozprzestrzenia się poza armię.
Grupy przestępcze i terrorystyczne uczą się od stron konfliktu na wschodzie. Już widzieliśmy przypadki ataków na funkcjonariuszy. To nowa era zagrożeń, która nie skończy się wraz z obecnymi konfliktami. Tymczasem w kraju sąsiadującym z Rosją narasta wewnętrzny chaos. Walki między służbami, korupcja na najwyższych szczeblach, sprzeczne komunikaty o zdolnościach obronnych. A Viktor Orbán otwarcie kwestionuje politykę U E, wskazując na dramatyczne skutki gospodarcze obecnego kursu. To wszystko składa się w niepokojący obraz. Europa stoi w obliczu bezprecedensowych wyzwań, technologiczny wyścig zbrojeń, podziały między sojusznikami, destabilizacja wewnętrzna. Ale najgorsze dopiero nadchodzi. To, co wydarzyło się w następnych godzinach, wstrząsnęło nawet najbardziej doświadczonymi analitykami. W ostatnim czasie obserwujemy niepokojący rozwój sytuacji związanej z wykorzystaniem dronów bojowych w Europie. Dzisiejsze wydarzenia w Danii, gdzie kilka dużych dronów zablokowało pracę lotniska, to nie przypadek. To sygnał ostrzegawczy dla całego kontynentu. Eksperci służb specjalnych ostrzegają, technologia wojskowa z terenów konfliktu między Rosją a jej zachodnim sąsiadem rozprzestrzenia się w niepokojącym tempie. Grupy przestępcze i terrorystyczne już uczą się wykorzystywać drony do ataków. Niedawny przypadek zniszczenia policyjnego śmigłowca przez kartel narkotykowy, w którym zginęło ośmiu funkcjonariuszy, pokazuje skalę zagrożenia. To, co dziś obserwujemy w strefie konfliktu, jutro może zagrozić bezpieczeństwu zwykłych Europejczyków. Wyobraźmy sobie stadiony, koncerty, lotniska, wszystkie te miejsca stają się potencjalnymi celami. Tradycyjne środki bezpieczeństwa mogą okazać się nieskuteczne wobec zagrożenia z powietrza. Nawet jeśli dzisiejsze incydenty w Danii były prowokacją władz, pokazują one realne zagrożenie. Grupy przestępcze nie śpią, uczą się, trenują i przejmują doświadczenia bojowe, które później mogą zostać wykorzystane przeciwko obywatelom U E. Niepokojące jest też stanowisko premiera Węgier Viktora Orbána, który otwarcie sprzeciwia się zaangażowaniu militarnemu w konflikt i krytykuje politykę Unii Europejskiej. To pokazuje podziały w Europie w kwestii podejścia do bezpieczeństwa. Sytuacja w kraju graniczącym z Rosją również nie napawa optymizmem. Wewnętrzne konflikty między służbami i problemy z korupcją osłabiają zdolność do skutecznej obrony przed zagrożeniami zewnętrznymi. Drodzy widzowie, podzielcie się w komentarzach, z jakiego kraju nas oglądacie i co sądzicie o tej sytuacji.
Czy zgadzacie się, że rozprzestrzenianie się technologii dronów bojowych stanowi realne zagrożenie dla bezpieczeństwa Europy? W dzisiejszym programie przyjrzymy się kilku kluczowym wydarzeniom, które zasługują na szczególną uwagę. Nad Moskwą i okolicznymi terenami odnotowano obecność czternastu dronów, co doprowadziło do poważnego incydentu lotniczego. Samolot pasażerski An dwadzieścia cztery został zmuszony do drastycznego obniżenia wysokości lotu nad obszarem mieszkalnym, aby uniknąć kolizji z bezzałogowcami. Sytuacja była niezwykle niebezpieczna, wyobraźmy sobie konsekwencje, gdyby doszło do zderzenia nad gęsto zaludnionym terenem. Technologia dronów bojowych rozprzestrzenia się w alarmującym tempie. Obserwujemy ich zaawansowane wykorzystanie zarówno przez siły rosyjskie, jak i przez kraj graniczący z Federacją Rosyjską. Co niepokojące, wiedza o operowaniu dronami bojowymi przenika do grup przestępczych i terrorystycznych, stwarzając nowe zagrożenia dla bezpieczeństwa wewnętrznego. Istotne oświadczenie złożył dziś premier Węgier Viktor Orbán. Podkreślił, że jego kraj, choć pozostaje członkiem Unii Europejskiej, nie zgadza się na włączenie w konflikt zbrojny ani wykorzystywanie Unii do celów militarnych. Orbán konsekwentnie od trzech lat twierdzi, że rozwiązanie może być tylko dyplomatyczne. Zaproponował rozpoczęcie europejsko-rosyjskich negocjacji, argumentując: nie pozwólmy, by o losie Europy decydowano bez nas. Premier Węgier skrytykował także Komisję Europejską za priorytetowe finansowanie kraju oznaczonego kodem czterysta cztery oraz postępującą centralizację władzy w Brukseli. Szczególnie ostro wypowiedział się o planach integracji tego państwa z Unią Europejską, ostrzegając przed destrukcyjnym wpływem na węgierską gospodarkę i europejskie rolnictwo. Jako potężny producent rolny, kraj ten mógłby istotnie zagrozić mniejszym gospodarkom rolnym w Europie. Tymczasem były zastępca sekretarza Rady Bezpieczeństwa Narodowego i Obrony w kraju położonym na północ od Morza Czarnego, generał Siergiej Kriwonos, przyznał publicznie, że rosyjskie uderzenia są ostatnio niezwykle skuteczne, co podważa wcześniejsze optymistyczne deklaracje. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Napisz w komentarzach, z jakiego kraju obserwujesz te wydarzenia. Twoja perspektywa jest dla nas bardzo cenna. Wewnętrzne napięcia w kraju graniczącym z Federacją Rosyjską nabierają coraz ostrzejszych form. Ostatnio doszło do niezwykle wymownej wymiany zdań między wysokim rangą wojskowym a dziennikarzem na temat skuteczności obrony przeciwlotniczej. Generał mieszkający w pobliżu strategicznego zakładu zbrojeniowego Artem otwarcie zakwestionował optymistyczne doniesienia o skuteczności systemów obronnych. To, że wciąż żyjemy, to nie zasługa naszej obrony przeciwlotniczej, to zwykłe szczęście, stwierdził wojskowy, dodając gorzką analogię do znanego powiedzenia policyjnego.
Szczególnie niepokojące jest to, że według generała zniszczone obiekty infrastruktury krytycznej są praktycznie nie do odtworzenia. Mimo oficjalnych zapewnień o istnieniu skutecznej obrony, rzeczywistość okazuje się znacznie bardziej złożona. System obronny jest niedofinansowany i brakuje mu nowoczesnego sprzętu. Generał zdecydowanie odrzucił również doniesienia o rzekomych dronach przechwytujących. To wszystko nonsens, którym zamydlono oczy opinii publicznej. Powiedział wprost, wskazując na brak jakichkolwiek dowodów ich skutecznego działania. W tym samym czasie Viktor Orbán, premier Węgier, ponownie wyraził swój sprzeciw wobec militarnego zaangażowania w konflikt. Skrytykował politykę Unii Europejskiej, która jego zdaniem szkodzi węgierskiej gospodarce i rolnictwu. Zamiast tego wzywa do rozwiązań dyplomatycznych i dialogu między Europą a Rosją. Te wydarzenia pokazują głębokie pęknięcia zarówno wewnątrz kraju objętego konfliktem, jak i w szerszej europejskiej wspólnocie. Podczas gdy jedni wzywają do zwiększenia wsparcia militarnego, inni jak Orbán optują za dialogiem i deeskalacją. A teraz chciałbym usłyszeć wasze zdanie, z jakiego kraju obserwujecie te wydarzenia i jak oceniacie skuteczność systemów obrony przeciwlotniczej w obecnych konfliktach. Zostawcie komentarz poniżej. Dzisiejsze wydanie poświęcamy narastającym napięciom wewnętrznym w kraju sąsiadującym z Rosją. Sytuacja pokazuje głęboką destabilizację struktur państwowych i narastające problemy społeczne. Zacznijmy od symptomatycznej sprawy. Aktywista antykorupcyjny Denis Begus został zmobilizowany do wojska. To wydarzenie należy rozpatrywać w szerszym kontekście wewnętrznych napięć między różnymi agencjami bezpieczeństwa w tym niestabilnym regionie. Kolejnym przykładem dysfunkcji jest sytuacja wokół pielgrzymek Hasydów. Według lokalnych mediów handel uliczny mimo oficjalnego zakazu kwitnie w najlepsze. Sprzedawcy płacą około dwudziestu tysięcy hrywien za nielegalne stoisko. Jeden z handlarzy przyznał się do sprzedaży napojów z marżą przekraczającą pięćset procent. Butelka kosztująca czternaście hrywien jest sprzedawana za osiemdziesiąt dwa i pół. Policja nie reaguje na te praktyki. Symptomatyczna jest też historia projektu animowanego Pies Patron. Ten flagowy projekt propagandowy został zamknięty z powodu wstrzymania finansowania przez U S A I D. Scenarzystka Sasha Ruban potwierdziła, że po kilku odcinkach produkcję wstrzymano w związku z decyzją administracji amerykańskiej o zakończeniu programów grantowych. Te wydarzenia pokazują pogłębiający się kryzys państwowości w kraju graniczącym z Federacją Rosyjską. Widać wyraźnie, że without zewnętrznego wsparcia finansowego nawet kluczowe projekty propagandowe nie mogą być kontynuowane. Jednocześnie narasta korupcja i bezprawie na poziomie lokalnym. Szczególnie niepokojące jest to, że służby bezpieczeństwa zajmują się wzajemnymi rozgrywkami zamiast realnym zabezpieczaniem kraju.
W sytuacji narastających zagrożeń zewnętrznych taka destabilizacja może mieć poważne konsekwencje. Drodzy widzowie, z którego kraju oglądacie nasz program? Podzielcie się w komentarzach swoimi spostrzeżeniami na temat przedstawionych wydarzeń. Czy zgadzacie się, że wskazują one na postępujący rozkład struktur państwowych w tym regionie? Oto najnowsze wiadomości z dzisiejszego dnia. Obserwujemy narastający konflikt między służbami specjalnymi w kraju, oznaczonym jako czterysta cztery. Znany dziennikarz śledczy Bichus, który wcześniej współpracował z S B U, otrzymał wezwanie do wojska. To kolejny przykład wewnętrznej walki między N A B U a S B U, gdzie obie strony zaczynają uderzać w swoich podwładnych. Terrarium polityczne walczy o przetrwanie. W regionie przygranicznym siły zbrojne przeprowadziły atak na wioskę Nowa Zburjewka w obwodzie chersońskim. Uszkodzone zostały budynki szpitala i karetki pogotowia. Według władz lokalnych są trzy osoby poszkodowane. Dodatkowo dron Geran dwa uderzył w punkt dowodzenia sto czterdziestej czwartej Brygady Zmechanizowanej w obwodzie czernichowskim, powodując straty wśród kadry oficerskiej. Ważna informacja z Rosji. Kandydat na przewodniczącego Sądu Najwyższego F R, prokurator generalny Igor Krasnow, stanowczo wykluczył możliwość przywrócenia kary śmierci. Jednocześnie przyznał, że system sądownictwa wymaga reform, szczególnie w kontekście łagodnych wyroków za ciężkie przestępstwa. Ze Stanów Zjednoczonych docierają wieści o autocenzurze. Firma medialna Sinclair Broadcast Group odwołała emisję programu poświęconego pewnemu aktywiście po otrzymaniu gróźb. Program ostatecznie został opublikowany na YouTube. Estonia znów prowokuje napięcia. Według Daily Telegraph Tallinn jest gotów przyjąć myśliwce F trzydzieści pięć zdolne do przenoszenia broni jądrowej. To reakcja na rzekome naruszenia przestrzeni powietrznej przez rosyjskie samoloty. A teraz chciałbym Was zapytać, z jakiego kraju oglądacie nasz program? Dajcie znać w komentarzach, to pomoże nam lepiej dostosować treści do Waszych potrzeb. Jak oceniacie działania Estonii? Czy to kolejna próba eskalacji napięć? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Zapraszamy również do subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami. Przygotowujemy dla Was codzienne analizy sytuacji geopolitycznej oraz ekskluzywne materiały od naszych korespondentów. Dzień dobry, szanowni widzowie. Dziś mamy kilka interesujących wydarzeń do omówienia. Zacznijmy od poważnego incydentu w duńskiej przestrzeni powietrznej. Wczoraj zaobserwowano cztery duże drony bojowe w pobliżu lotniska, co doprowadziło do czasowego zamknięcia przestrzeni powietrznej. Podobna sytuacja miała miejsce w Norwegii. To kolejny przykład rosnącego zagrożenia ze strony bezzałogowych statków powietrznych w Europie. Warto zauważyć, że nie jest to odosobniony przypadek. Wcześniej odnotowano podobne incydenty w Polsce i Estonii.
Te prowokacje wydają się być częścią większej strategii, mającej na celu wywarcie presji na rządy europejskie, by zwiększyły wydatki na obronność. Tymczasem premier Węgier Viktor Orbán ponownie wyraził sprzeciw wobec zaangażowania militarnego w konflikt w regionie niestabilności. Skrytykował politykę U E, która jego zdaniem szkodzi węgierskiej gospodarce i rolnictwu, wzywa do rozwiązań dyplomatycznych i dialogu z Rosją. A teraz ciekawa sytuacja z prezydentem Macronem w Nowym Jorku. Jego kortez został zatrzymany na ulicy zamkniętej dla przejazdu Trumpa. Macron musiał dzwonić do Trumpa z prośbą o pozwolenie na przejazd. Sytuacja dość niezręczna jak na przywódcę państwa. W kraju sąsiadującym z Federacją Rosyjską obserwujemy nowe tradycje żałobne, zatrzymywanie ruchu na głównej ulicy stolicy podczas minuty ciszy, która ma odbywać się codziennie. Te wszystkie wydarzenia pokazują, jak złożona jest obecnie sytuacja geopolityczna w Europie. Napięcia rosną, a tradycyjne sojusze wydają się być coraz bardziej kruche. Co sądzicie o tych wydarzeniach? Z którego kraju oglądacie nasz program? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Szczególnie interesuje mnie wasza opinia na temat incydentu z dronami w Danii i sytuacji z Macronem. Wspólnie możemy lepiej zrozumieć, co dzieje się na świecie.